Trójkąt ostrokątny ABC jest wpisany w okrąg o środku O i promieniu 4. Kąt CAB jest równy kątowi OCB oraz kąt CBA jest równy kątowi OCA. Oblicz długość wysokości CD opuszczonej z wierzchołka C na bok AB. Żeby się w ogóle tutaj zorientować w sytuacji, to koniecznie musimy sobie wykonać rysunek poglądowy do tego zadania, czyli narysujmy okrąg o środku w punkcie O i narysujmy trójkąt ostrokątny ABC. Żeby nasz trójkąt był ostrokątny, to możemy go narysować mniej więcej w jakiś taki sposób. Będziemy mieli pewność wówczas, że jest na pewno ostrokątny, czyli wszystkie kąty mają mniej niż 90 stopni. No i teraz zaznaczmy te kąty, o których jest mowa w treści zadania, mianowicie kąt CAB, czyli ten kąt w tym miejscu, oznaczmy go sobie literką alfa. Mamy powiedziane, że jest równy kątowi OCB, OCB, czyli ten kąt w tym miejscu, tutaj również jest alfa. No i dalej mamy powiedziane, że kąt CBA, czyli ten przy wierzchołku B, oznaczmy go sobie beta, jest równy kątowi OCA, OCA, czyli temu kątowi w tym miejscu, tu również jest beta. My musimy obliczyć długość wysokości CD opuszczonej z wierzchołka C na bok AB, czyli długość o jakiegoś takiego odcinka. Tutaj jest kąt prosty, to jest wysokość, krótko ją sobie oznaczmy H, wysokość CD i jej długość musimy obliczyć. Napiszmy sobie, że to jest nasza szukana. Żeby się teraz dobrać jakoś do tej wysokości, to na początku spróbujmy wycisnąć najwięcej, ile się tylko da z tych kątów, które mamy już zaznaczone na naszym rysunku. Wiemy, że tu jest alfa, tu jest alfa, czyli jeśli sobie dorysujemy tutaj taki odcinek, taki promień OB w naszym okręgu, to on tutaj wytnie nam trójkąt OBC, to na pewno jest trójkąt równoramienny. Ten odcinek ma długość R4 w naszym przypadku. Wiemy, że promień jest równy 4. Tutaj również mamy długość 4, czyli skoro tu jest alfa, to również alfa musi być w tym miejscu, no bo to jest trójkąt równoramienny. Co więcej, wiemy, że ten kąt w tym miejscu ma długość 2 alfa, ponieważ jest to kąt środkowy oparty na łuku BC, na którym jest oparty kąt wpisany. Ten kąt o mierze alfa, a wiemy, że jeżeli kąt wpisany i środkowy są oparte na tym samym łuku, to kąt środkowy jest dwa razy większy od kąta wpisanego. Zatem w tym trójkącie BCO mamy oznaczone wszystkie trzy kąty, alfa, alfa i 2 alfa, czyli możemy sobie napisać, że z trójkąta BCO mamy coś takiego, że alfa plus alfa plus jeszcze 2 alfa, wiemy, że suma kątów w trójkącie ma być równa 180 stopni. No i z tego równania liczymy, że 4 alfa to się równa 180 stopni, czyli wychodzi, że alfa równa się 180 na 4, czyli 45 stopni.
Teraz spróbujmy tak samo postąpić z kątem beta. Wiemy, że beta jest tu i tu, no to dorysujmy sobie tutaj taki trójkąt równoramienny AOC. Długość tego odcinka i tego jest taka sama, czyli skoro tu mamy betę, to również tutaj mamy betę, a ten kąt w tym miejscu jest równy 2 beta, ponieważ ten kąt jest równy beta i to jest kąt wpisany, oparty na tym samym łuku AC, co ten kąt środkowy AOC, czyli tutaj mamy 2 beta. No i znowu sytuacja jest analogiczna. Możemy sobie napisać, że z trójkąta AOC mamy beta plus 2 beta plus beta, beta plus 2 beta plus beta to się równa 180 stopni, czyli identyczna sytuacja, 4 beta równa się 180, czyli beta równa się 45 stopni. Co z tego dla nas wynika? Alfa 45, beta 45, tutaj mamy alfa plus beta, 45 plus 45, 90. No i to się zgadza z tym, że tu jest po 45, no bo suma kątów w trójkącie musi być równa 180. Ja w tym momencie się czuję trochę oszukany, bo w treści zadania było napisane, że trójkąt ABC jest ostrokątny, a teraz nam wyszło, że on w istocie ostrokątny nie jest, ponieważ ma kąt prosty w wierzchołku C. Co więcej, to, że tu jest kąt prosty, oznacza dla nas tyle, że odcinek AB jest średnicą tego okręgu, ponieważ kąt prosty musi być oparty na średnicy. Musimy sobie w związku z tym wykonać nowy rysunek poglądowy do tego zadania, już teraz poprawny. Zaznaczamy środek O, rysujemy średnicę przechodzącą przez ten środek, no i tu będą nasze wierzchołki AB naszego trójkąta. Wierzchołek C musi być dokładnie w tym miejscu, ponieważ tylko wtedy trójkąt ABC będzie równoramienny. Wiemy, że te dwa kąty przy wierzchołkach A i B muszą mieć po 45 stopni, a tutaj musi być 90 stopni. Co to dla nas oznacza? To oznacza tyle, że nasza szukana wysokość h, która jest w tym miejscu, tu oczywiście jest kąt prosty, to jest po prostu promień naszego okręgu, czyli ten odcinek jest równy temu i jest równy temu. Wiemy, że promień okręgu jest równy 4, czyli dla nas z tego wynika tyle, że wysokość h jest równa promieniowi, czyli po prostu 4. No i to jest odpowiedź do tego zadania.